Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Przyszedł najwyższy czas, ale to najwyższy czas na wrap up z września, czyli podsumowanie czytelnicze tego, ile książek i jakich konkretnie książek udało mi się we wrześniu przeczytać. I oczywiście, jak zwykle, każdy by mógł powiedzieć, że to będzie tylko albo aż ileś książek, bo dla każdego z nas ilość przeczytanych książek jest po prostu ilością bardzo względną. Ja przeczytałam we wrześniu 5 książek i jestem z nich bardzo dumna, bo myślałam, że będzie ich znacznie mniej. Z drugiej strony myślałam, że jednak na samym początku września, że uda mi się ich przeczytać troszeczkę więcej. Zagalopowałam się i to mocno, ale cieszę się koniec końców, że udało mi się przeczytać tych konkretnych 5 książek. Jeżeli mnie oglądacie na bieżąco, obserwujecie Instagrama, czytacie posty na Facebooku, to wiecie, że ja we wrześniu zostałam mamą. I jestem z tego faktu bardzo, bardzo, bardzo mocno dumna. Niestety moje dziecko póki co nie pozwala mi czytać w bardzo dużych ilościach, więc prawdopodobnie kolejne filmy, czy kolejne podsumowania, czy kolejne rzeczy, które będą się pojawiać, mogą się przestać pojawiać, będą się pojawiały rzadziej, mogę zniknąć na jakiś czas, więc kompletnie się tym nie przejmujcie, bo ja wrócę. Ogarnę się i po prostu nadrobię później wszystkie zaległości, będziecie mieli filmów tyle, że nie będziemy się w ogóle z tym wyrabiać, ja z montażem, wy z oglądaniem, ale w każdym razie chcę Was po prostu uprzedzić, że mogę zniknąć lub te filmy będą się pojawiały bardzo, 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 bardzo rzadko, ale nie przejmujcie się tym. Ja wrócę, ja będę na bieżąco kiedyś. Mam nadzieję, że szybciej niż gdy moje dziecko skończy 18 lat. Ale tak, na pewno wrócę i na pewno będę, ale już, że tak powiem, do rzeczy. I pierwszą książką, którą przeczytałam we wrześniu, była Geekerella, czyli Kopciuszek, który był geekiem, od pani Ashley Poston. Jest to książka, po którą sięgnęłam właśnie dlatego we wrześniu, że we wrześniu również miała być premiera drugiej książki tej autorki, czyli Księżniczki i Fangirl. I dlatego stwierdziłam, że najpierw przeczytam Geekerellę, żeby wiedzieć, z jakim stylem autorki, z jakimi historiami, z jakim światem mogę mieć do czynienia właśnie przy tej kolejnej książce. I od razu na pierwszy rzut poszła Geekerella, która nie pojawiła się w żadnym moim TBR-ze na koniec roku. Tutaj powinien być TBR z książkami, które chcę przeczytać, a jest ich bardzo dużo, więc zaczęłam od Geekerelli, której w tym całym spisie, w tej całej liście książek nie ma. W każdym razie bardzo dużo pozytywnych opinii słyszałam o tej książce chyba jeszcze w zeszłym roku, bo to jest książka, która została wydana rok temu. Haha, to jest książka, tak, 2018. 2018, więc tak, to jest książka, która była wydana w zeszłym roku. Ja ją przeczytałam dopiero teraz, właśnie z powodów, o których Wam przed chwilą powiedziałam. I jestem niesamowicie szczęśliwa, że mogłam tą książkę przeczytać, bo jest ona książką typowo młodzieżową, Bardzo lekką, bardzo przyjemną, którą niesamowicie fajnie się czyta, wciąga się w klimat, w historię. Faktycznie jest to retelling Kopciuszka, który bardzo do mnie trafia. Ja za samym Kopciuszkiem jako takim, czy w formie tej disneyowskiej, czy jakiejkolwiek innej, za Kopciuszkiem jako księżniczką nigdy za bardzo nie przepadałam, jednak ta wersja Kopciuszka podoba mi się znacznie bardziej, prawdopodobnie dlatego, że nasza główna bohaterka jest właśnie geekiem, geekiem serialu Starfield, którego oglądała jeszcze ze swoim ojcem, ojcem, który założył też konwent, na który przyjeżdża cała masa ludzi. Razem w sumie z mamą naszej głównej bohaterki Elle byli takimi wzorami do naśladowania na tym konwencie, mieli zawsze niesamowite stroje, wygrywali konkursy i w ogóle byli naprawdę niesamowitym geekowskim małżeństwem. Urodziła im się córka, nasza główna bohaterka, która odziedziczyła te wszystkie geny i pasje po rodzicach. Niestety jej tata, najpierw zmarła jej mama, później zmarł jej tata, ale jej tata zdążył się jeszcze ożenić z macochą, która miała dwie córki bliźniaczki i uwierzcie, że życie naszej małej Elle jest bardzo typowe dla Kopciuszka, bo i matka, i siostry, w szczególności jedna z bliźniaczek, bardzo mocno naszą główną bohaterką pomiatają, wykorzystują jako służącą i w ogóle jakby, no, typowy Kopciuszek. Nie ma tutaj co za dużo opowiadać, bo jeżeli znacie historię Kopciuszka, to możecie sobie tę historię trochę poprzekładać i wiedzieć, że główna bohaterka lekko po prostu w życiu nie ma. Dodatkowo, tak jak tutaj widzicie, nasza Elle pracuje w magicznej dyni ze zdrowymi, wegetariańskimi, dyniowymi przekąskami, w której nawiązuje przyjaźń właśnie z córką właścicielki tego food trucka i powiem Wam, że ich przygody, ich relacje i to, co się dzieje w samej książce, jest naprawdę niesamowite i podąża się za tym wszystkim z takim ciepłem na serduszku i jest naprawdę miło. Jest tu też przemycony wątek LGBT, nie powiem Wam czyj i nie powiem nic więcej, ale jest. To było dla mnie takim trochę zaskoczeniem, bo się nie spodziewałam, że pewne dwie postacie mogą okazać się homoseksualne, ale powiem Wam, że było to rozwiązane na tyle fajnie, że miło się to czytało i jeżeli nie lubicie takich wątków, to ten nie powinien Was jakoś, nie wiem, bardzo mocno drażnić. Książka opowiada historię naszej głównej bohaterki Elle, która prowadzi bloga. Na tym blogu publikuje informacje jakieś swoje przemyślenia odnośnie serialu Starfield, którego oglądała jeszcze, gdy była mała ze swoim ojcem i który bardzo i z całego serca uwielbia, nawiązuje do niego na każdej jednej stronie tej książki i widać, że ona tym serialem po prostu żyje. I teraz okazuje się, że ten serial ma zostać wznowiony z nowymi efektami specjalnymi, z nowymi aktorami, ma być taki odmłodzony i wiecie, często jest tak, że stare filmy i stare seriale zostają przerobione, zostają wznowione w takiej nowszej wersji, żeby się to przyjemniej po prostu oglądało, albo żeby zachęcić do tych serialów, do tych filmów po prostu młodszych odbiorców. I nasza Elle, widząc obsadę, która została wybrana do tej nowej wersji Starfield, jest bardzo oburzona głównym bohaterem, głównym aktorem mającego odgrywać głównego bohatera, który według niej zupełnie tam nie pasuje. I jakby wątek głównego bohatera, jej bloga i tego, jak bardzo on tam nie pasuje, jest tylko jedną częścią tej historii. Bo okazuje się, że nasza kochana Elle ma zamiar również wziąć udział w konwencie, który stworzył jej tata, czyli ExcelsiCon, i tam wygrać jedną z głównych nagród w konwencie w cosplayu. Przebrać się za swoją ulubioną postać i wygrać bilety, żeby wyjechać chyba do Nowego Jorku, bo nasz Kopciuszek po prostu chce się wyrwać od macochy i dwóch złych sióstr i uciec po prostu jak najdalej od nich. Czy jej się to uda i jaka relacja powiąże ją i aktora Dariena Freemana, który będzie odgrywał główną rolę w serialu Starfield, to musicie po prostu przekonać się sami. Narracja w książce jest prowadzona z dwóch perspektyw. Z perspektywy Elle i z perspektywy tego znienawidzonego przez nią Dariena Freemana. Więc jeżeli wiecie, że książka jest pisana z dwóch perspektyw w tym samym czasie, to znaczy, że ci bohaterowie jakoś muszą się spotkać i coś między nimi musi się zadziać. Ale co dokładnie, tego Wam nie zdradzę i to musicie przeczytać sami, więc drogi odbiorco, spójrz w gwiazdy, obierz kurs i leć. I druga książka, którą przeczytałam we wrześniu, to coś, co powinnam przeczytać już bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. No dobra, może nie tak dawno, bo na pewno w pierwszej połowie tego roku, gdy ta książka została wydana, ale po prostu tak się nie mogłam doczekać i tak się jarałam, gdy się okazało, że wyjdzie kolejna część cyklu Kwiatu Paproci i że pani Katarzyna Berenika Miszczuk myśli nad kolejnymi książkami i tak mam tutaj na myśli Jagę Katarzyny Bereniki Miszczuk, której nie mogłam się doczekać i którą czytałam z taką tęsknotą, bo uwielbiam cykl Kwiatu Paproci. To jest taka bardzo moja seria. Uwielbiam Gosię jako szeptuchę, Gosławę i cały cykl Kwiatu Paproci, jej relacje z Mieszkiem. Zresztą możecie zobaczyć moje filmiki z recenzjami z zeszłego roku, podsumowanie najlepszych książek, które przeczytałam rok temu.
Cykl Kwiatu Paproci był na jednym z wyższych miejsc, więc tak, to jest coś, do czego będę wracała z wielką, z wielką przyjemnością i na Jadze zupełnie się nie zawiodłam. I mimo że Jaga opowiada historię Jarogniewy, szeptuchy, która nauczała naszą Gosię przez pierwsze 4 tomy cyklu Kwiatu Paproci, jak być szeptuchą, co robić, jak leczyć, jak pomagać ludziom, jak walczyć z demonami, bestiami słowiańskimi itd., itd. I mimo że Jaga opowiada właśnie historię Jarogniewy, gdy ta pojawiła się w Bielinach, przejęła spuściznę, chatkę i rolę szeptuchy po swojej zmarłej babci, to wcale nie oznacza, że to jest książka, od której powinniście zacząć, bo prolog i epilog tej książki nawiązuje tak naprawdę do cyklu Kwiatu Paproci. I mimo że mamy tutaj historie, które działy się na długo przed pojawieniem się Gosi w Bielinach, to powinniście tą książkę przeczytać właśnie na samym końcu, bo wydaje mi się, że po pierwsze łatwiej Wam ją będzie zrozumieć, a po drugie pojawiają się tutaj i postacie, i pewni tajemniczy bohaterowie, których skojarzycie dopiero po przeczytaniu Kwiatu Paproci. Poza tym, czytając tutaj prolog i epilog, możecie sobie zaspoilerować cały cykl Kwiatu Paproci, jeżeli przeczytacie tą książkę jako pierwszą. Więc jakby, mimo że to jest historia sprzed Kwiatu Paproci, sprzed pojawienia się Gosi, to najlepiej przeczytać ją na sam koniec. I mimo że uwielbiam Gosię jako szeptuchę, znacznie bardziej niż Jagę w tej roli, to uważam, że ta książka, jej początki, początki losów Jagi w Bielinach, to jest coś tak niesamowitego. To jest dziewczyna, to była dziewczyna, bo teraz to już jest powiedzmy starsza pani, gdy czytaliśmy cykl Kwiatu Paproci, ale to była tak energiczna dziewczyna, tak niesamowita, tak piękna, tak po prostu popadająca w kłopoty, z tak niewyparzoną gębą, że ja czytając każdą jedną stronę po prostu cieszyłam się do siebie jak głupia i naprawdę czytanie jej przygód i patrzenie, jak ona sobie z tym wszystkim radziła, jak układała swoje szeptuchowanie, jak starała się przekonać do siebie ludzi, jak wyglądały jej spotkania z demonami czy ze Swarożycem, no to były po prostu takie perełki, że ja po prostu nie mogę się doczekać kolejnych części przygód Jagi, bo tak naprawdę to, co mamy tu, to jest dopiero sam wstęp. Można powiedzieć, że sam pierwszy rok, gdy Jaga po prostu wpadła do Bielin, przejęła chatę babci, zaczęła tam robić remonty, porządki i zaczęła po prostu zapoznawać się z ludźmi, z demonami słowiańskimi i z całą masą innych magicznych rzeczy. A to dopiero początek. A gdzie pozostałe lata, zanim stała się faktycznie taką babą Jagą, którą poznajemy w cyklu Kwiatu Paproci. Jestem zachwycona.
I powiem Wam szczerze, że gdyby nie to, że cały cykl Kwiatu Paproci był dla mnie takim numerem 1 w 2018 roku i szkoda po prostu się cały czas co roku powtarzać, to Jaga w tym roku też by była na samym szczycie, spokojnie, razem z Wiedźminem. Ale no nie wypada co roku tych samych książek stawiać na szczycie, więc prawdopodobnie w podsumowaniu o tej książce nie wspomnę, ale i tak możecie wiedzieć, że jest to książka, jest to seria, jest to też autorka, którą ja uwielbiam i jej książki zawsze będą bliskie mojemu sercu i zawsze będą dla mnie bardzo, bardzo, bardzo wysoko na listach moich ulubionych książek. I książka numer 3, którą przeczytałam we wrześniu, która po pierwsze pojawiła się na mojej liście z TBR-em, a po drugie jest związana z klubem książkowym Zacytowane. To tak naprawdę książka, którą mieliśmy przeczytać we wrześniu, czyli Coraz większy mrok od pani Colleen Hoover. Od autorki, z którą jakby pierwszy raz się dopiero spotykam właśnie przy tej książce, a która jest znana chyba właśnie z takich bardziej romansów niż thrillerów, bo to jest jej pierwszy thriller psychologiczny, o którym sama nie wiem co myśleć i mimo że przeczytałam go już jakiś czas temu, to nadal nie mam wyrobionej opinii na jej temat. W sensie książka była wciągająca i książka jedna z niewielu, które przeczytałam w ciągu jednego dnia i byłam z siebie naprawdę bardzo dumna. Tak była wciągająca. Jakby mam nadzieję, że rozumiecie, co mam na myśli. W sensie udało mi się ją przeczytać w jeden dzień, więc musiała być wciągająca, bo ja rzadko czytam książki w jeden dzień. Ale z drugiej strony cała ta historia, która kryje się za tą książką, była dosyć dziwna. Były tam takie momenty trochę z jednej strony przerażające, takie creepy, które powodowały, że czułam gdzieś na karku, że jednak to, co czytam, to thriller. Niekoniecznie może psychologiczny, ale thriller. Jednak rozwiązanie całej tej historii było takie... Może ja nie wiem, co o tym myśleć. W sensie fajnie mi się to czytało i szybko, i wciągająca była ta historia, ale koniec końców może faktycznie był to thriller psychologiczny, że tak mi to namieszało w głowie, że nie mam pojęcia, co myśleć o tej książce. W sensie nie umiem wam jej polecać jako znakomitego thrilleru psychologicznego, który koniecznie musicie przeczytać, ale z drugiej strony nie powiedziałabym wam też, że to jest beznadziejna książka i nie czytajcie jej. Wydaje mi się, że to jest jeden z tych tytułów, który każdy musi przeczytać, jeżeli ma na niego ochotę i podjąć własną decyzję, czy faktycznie ta książka nadaje się na thriller psychologiczny, czy nie.
Książka opowiada nam historię tak naprawdę dwóch autorek. Lowen, nasza główna bohaterka, została poproszona przez męża sławnej autorki kryminałów i thrillerów, Verity Crawford, przez jej męża Jeremiego, żeby ta pomogła jego żonie dokończyć ileś tam tomów jej bestsellerowej serii, ponieważ żona Jeremiego, Verity, uległa bardzo poważnemu wypadkowi, o których tak naprawdę publika i odbiorcy jej książek nie mają zielonego pojęcia. Wiedzą tylko, że miała wypadek, ale nie wiedzą, jak bardzo poważny. Verity, sławna autorka, leży tak naprawdę niczym warzywko, nie może się ruszać, nie może mówić, ma całodobową opiekę pielęgniarki, która się nią cały czas zajmuje, więc dziewczyna nie jest w stanie skończyć obiecanych ilości książek tej serii, którą publikowała od iluś lat z wielkim sukcesem. I nasza Lowen, również pisarka, ma jej w tym pomóc. Jeremy mieszka w pięknej posiadłości, która naprawdę zapiera dech w piersiach, ale wieczorami czy nocą trochę nadaje takiego thrillerowego klimatu. Oprócz tego mieszka cały czas ze swoją niepełnosprawną, chorą żoną, którą większość dnia zajmuje się pielęgniarka. No i w domu jest jeszcze chłopiec, syn Verity i Jeremiego. I Lowen zostaje zaproszona do tego domu, aby pracować w gabinecie Verity, przeglądać jej pliki na komputerze, przeglądać kartony, półki z książkami, gromadzić materiał, który będzie jej niezbędny do skończenia obiecanej serii. I okazuje się, że Lowen, oprócz potrzebnych, niezbędnych jej do kontynuowania dzieła Verity zapisków, odnajduje także papiery, dokumenty, które chyba nigdy nie powinny ujrzeć dziennego światła, które są przerażające i które stanowią spowiedź Verity, która naprawdę może bardzo wiele w życiu nie tylko samej Lowen, ale i Jeremiego zmienić. Co takiego musiało kryć się w głowie naszej niepełnosprawnej, chorej pisarki? O tym musicie się przekonać, czytając tą książkę, bo tak naprawdę te zapiski, historia, która dzieje się w międzyczasie, gdy Lowen zamieszkuje właśnie u Jeremiego pod jednym dachem z jego żoną, i to, co się okazuje na sam koniec, tak naprawdę bardzo mocno mieszają nam w głowach. Są momentami przerażające, momentami sami pewnie nie będziemy wiedzieli, co o tej książce myśleć, a zakończenie już w ogóle wypluło mi mózg z głowy tak naprawdę i nie wiem, co tak naprawdę było prawdą, a co tak naprawdę było kłamstwem. Wydaje mi się, że jest to bardzo dobra książka do dyskusji i wydaje mi się, że Każda osoba, która przeczyta tą książkę, będzie miała jakieś inne spojrzenie na to, co tak naprawdę było prawdą i jaka tak naprawdę była nasza bohaterka Verity, nasza pisarka. Czy faktycznie była tak okrutna i tak bezwzględna, jak postacie, które tworzyła w swojej bestsellerowej serii? Czy tak naprawdę była kimś zupełnie innym, kogo nie dane było nam poznać w tej książce? Możliwe, że trochę tą historię zagmatwałam, ale tak naprawdę no ona mi zrobiła taki mętlik w głowie, że ciężko mi cokolwiek o niej powiedzieć tak bardzo mocno z sensem i rzeczowo, bo tak jak mówię, już po tak długim czasie, gdy tą książkę czytałam, nadal nie wiem, co o niej myśleć. Więc jeżeli tylko czytaliście Coraz większy mrok od Colleen Hoover, koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tej książce sądzicie. A ja Wam opowiem już tak bardzo mocno w skrócie o kolejnej książce, którą przeczytałam we wrześniu, czyli o Królu Kier od Aleksander Polak, czyli pierwszym tomie serii Circus Lumos, który doczekał się zakończenia właśnie we wrześniu książką Książę Cieni, której ja jeszcze nie czytałam, jestem tylko świeżo po lekturze pierwszego tomu i recenzję tej książki możecie znaleźć gdzieś tutaj, więc ja o samej książce nie będę się rozgadywać, odsyłam Was do recenzji. Dla mnie jest to książka bardzo mocno przeciętna, bardzo mocno średnia, która sprawiła mi radość czytania, ale jakby nie każdy motyw pojawiający się w tej książce jakoś mnie tam urzekł. Nie powiem, zakończenie tego tomu sprawiło, że jestem ciekawa tego, jak losy naszych głównych bohaterów, Alicji i Hadriana oraz Tristana, jakby jak będą wyglądały w kolejnych częściach. Jednak nie jestem aż tak wciągnięta i aż tak zaintrygowana jakby całością tej książki, całością tej historii, żeby czuć taką palącą potrzebę czytania kolejnych dwóch tomów. No ale jakby to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Jeżeli jesteście fanami tej serii, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, co Wam się tak bardzo w tej serii podoba. Spróbujcie mnie przekonać, żebym chciała przeczytać kolejne tomy. Ja tą książkę właśnie teraz będę odkładać. Zapraszam Was do recenzji. Tam trochę więcej o tej książce opowiadam. Tutaj nie chciałabym się powtarzać. Natomiast na ostatni rzut we wrześniu udało mi się skończyć Narodziny Królowej. Książkę, która zaskoczyła mnie pod wieloma względami i mimo, że pod wieloma względami była przewidywalna i mogliście się wielu rzeczy domyślić lub nawet przeglądając drzewa genealogiczne już na pierwszych stronach rozwiązać pewne zagadki już na samym wstępie, nie czekać do samego końca, to historia bardzo mi się spodobała, w wielu momentach mnie zaskoczyła i byłam naprawdę pod wielkim wrażeniem tego, co na każdej stronie udało mi się przeczytać. No, Naprawdę, to chyba jest jedna z lepszych książek, które udało mi się przeczytać w tym miesiącu, bo tak naprawdę chyba bardziej zachwycona byłam tylko Jagą, ale jakby Narodziny Królowej to zupełnie inny gatunek, zupełnie inna książka, zupełnie co innego, coś, co porwało mnie w ogóle w inne odmęty rzeczywistości i coś, co sprawiało mi bardzo dużą frajdę z czytania. W Narodzinach Królowej naszą główną bohaterką jest Brina. Młoda, piękna, bardzo inteligentna i niesamowicie odważna dziewczyna, która uczy się na pasjankę wiedzy, która marzy o tym, żeby zostać mistrzynią wiedzy i otrzymać swoją pelerynę, aby później razem ze swoim patronem kontynuować jakby pogłębianie tej wiedzy, zostanie, nie wiem, nauczycielem, historykiem, a może jeszcze kimś innym, kto będzie właśnie tą wiedzę poszerzał zarówno u siebie, jak i szerzył wśród innych. Po prostu. Jednak mimo faktu, że Brina nie dostaje swojej wymarzonej peleryny, na którą czekała od 7 lat, to na jej drodze, w jej życiu otwiera się bardzo wiele możliwości i pojawia się na jej życiowej ścieżce pewien tajemniczy patron, który chce Brinę wykorzystać do tego, aby w sąsiednim królestwie, w sąsiedniej krainie obalić króla z tronu, który siedzi tam tak naprawdę jako uzurpator, bo w tej sąsiedniej krainie tak naprawdę od wielu wieków na tronie zawsze siadały kobiety. Kobiety, które władały potężną magią, ale które zostały dawno, dawno temu pokonane i ta magia została im odebrana. Zakopana razem z kamieniem zmierzchania gdzieś, gdzie nikt nie miał do niej dostępu, nikt nie wie, gdzie jest. I teraz tajemniczy patron, który towarzyszy naszej Brinie razem z innymi bohaterami, ma zamiar wykorzystać naszą bohaterkę do tego, aby ten kamień odzyskać i usadzić na tronie jedyną prawdziwą, prawowitą królową, która w porównaniu z Lanonem, aktualnym królem, na pewno będzie znacznie lepsza, nie tylko jako królowa, ale także jako człowiek, ponieważ Lanon jest człowiekiem okrutnym, bezwzględnym, niesamowicie niebezpiecznym i na pewno jest człowiekiem, którego żadne z nas nie chciałoby mieć za swojego króla i władcę. Tak naprawdę przygoda, na którą Brina się decyduje, jest niesamowicie niebezpieczna i tak naprawdę dziewczyna będzie ryzykowała swoim życiem, żeby naszemu tajemniczemu patronowi pomóc. Czy dziewczyna się na to zdecyduje, czy będzie potrafiła odnaleźć się w zupełnie nowej rzeczywistości, której dla siebie jakby zupełnie nie planowała? Czy będzie potrafiła wybrać ludzi, którym będzie umiała zaufać, z którymi będzie chciała współpracować i którym będzie umiała pomóc?
O tym musicie się sami przekonać, czytając tą książkę. Powiem Wam, że ta książka jest niesamowicie wciągająca, intrygująca i czytałam ją z zapartym tchem, naprawdę, bo jest napisana w niesamowity sposób i wydarzenia, które są nam przedstawiane, są naprawdę takie wow, są wciągające i są niesamowite. O tyle ma kilka elementów, które sprawiają, że Wy już tak naprawdę od samego początku wiecie wszystko, bo już na pierwszych stronach macie drzewa genealogiczne wszystkich rodów, których tak naprawdę tyczy się ta historia. Więc chociażby o ile ojciec Briny jest od pierwszej strony tej książki owiany wielką tajemnicą, nasza dziewczyna nie wie, kim jej ojciec jest, z kim jej matka miała, powiedzmy, romans, że tak naprawdę dziadek nie chciał się przyznać do nazwiska, które dziewczyna powinna nosić, to tak naprawdę po przestudiowaniu kilku tych drzew genealogicznych, tych wielkich dynastii, wielkich rodów, wy już będziecie wiedzieć, kim jest jej ojciec. I to, że poznajemy go gdzieś tam za grubo, za połową książki, nie będzie dla was żadnym zaskoczeniem, ale może być dla was zaskoczeniem to, w jaki sposób my go poznamy. Jak intrygi, które pojawiają się w tej książce, po prostu potrafią zaskoczyć. I to intrygi zarówno przygotowywane przez tych naszych dobrych bohaterów, jak intrygi szykowane po tej drugiej stronie. Książka naprawdę sprawia, że czyta się ją z wielką przyjemnością, że te historie, ci bohaterowie nas po prostu wciągają, trzymają przy sobie, a my śledzimy ich przygody, trzymając za nich kciuki i po prostu czasami dostając takich mini zawałów, bo nie powiem, ta książka nieraz mnie zaskoczyła. I mimo że mamy tu wątek miłosny, bo tak naprawdę już od kilku pierwszych stron, znaczy może nie kilku pierwszych, ale gdzieś na początku książki poznajemy, w kim Brina się tak naprawdę zakochuje, to nie jest to romans, który będzie przytłaczał tą książkę, nie jest to miłosna relacja, która sprawi, że nie będziecie chcieli jej czytać, bo będzie tam po prostu za dużo tych uczuć, za dużo tego romansu. Nie, tu wszystko jest na tyle wyważone, że mamy i trochę magii, i trochę romansu, i po prostu ta książka nawet po trochu jest feministyczna, bo od samego początku mamy tu tak naprawdę pokazane, jak kobiety w swoim gronie potrafią się dogadać, jak się potrafią fantastycznie wspierać, jak naszej głównej bohaterce Brinie zależy na tym, aby kobiety się wspierały i na tym, jak tak naprawdę kobiety łączy siostrzeństwo i przyjaźń i jak wiele mogą razem zdziałać, gdy właśnie się wspierają. I to jest coś, na co nigdy w sumie w książkach nie zwracałam uwagi, ale od momentu, gdy przeczytałam Maresi, To właśnie te relacje kobiet bardzo mocno gdzieś zauważam, gdzieś wyłapuję te elementy, gdy mówi się o siostrzeństwie, o przyjaźni, o sile kobiet, gdy po prostu się wspierają i są razem, że wydaje mi się, że Narodziny Królowej to książka, która na pewno spodoba się wielu osobom. Ja jestem nią osobiście oczarowana i jestem zachwycona i niesamowicie podoba mi się od samego początku do samego końca. I mimo tego, że momentami jest przewidywalna, to nadal niesamowicie mocno mi się podoba. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o wszystkie książki, które przeczytałam we wrześniu. Tak się ten stosik prezentuje. Przyznam się szczerze, że jestem z siebie bardzo zadowolona, mimo tego, że dla jednych pewnie te 5 książek to będzie niewiele. Ja jestem z siebie dumna, bo mogłam tak naprawdę przeczytać znacznie mniej. Jestem zadowolona z każdej jednej książki, którą przeczytałam, chociaż tak najbardziej jestem zachwycona Jagą i Narodzinami Królowej. To są takie moje dwie najukochańsze książki, które przeczytałam we wrześniu. Mam nadzieję, że kolejne miesiące pójdą mi tak samo dobrze, ewentualnie może niekoniecznie tak samo dobrze, ale że uda mi się w ogóle cokolwiek czytać w kolejnych miesiącach. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jak czytelniczo wrzesień wypadł u Was, ile książek udało Wam się przeczytać i czy są jakieś tytuły, które chcielibyście mi polecić, bo może warto się zaopatrzyć wreszcie w jakieś nowe książki, mimo że mam cały stos nieprzeczytanych regałów. Więc może tak, dawajcie mi znać, jakie książki warto czytać i ja będę odkładała pieniądze na to, żeby je kupić i czytać jeszcze więcej. Mam nadzieję, że dziecko mi na to pozwoli. Wytrzymajcie za mnie kciuki, ja mocno trzymam kciuki za Was. Mam nadzieję, że już wkrótce widzimy się w kolejnym filmie, tak więc trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce, pa!